Stacja narciarska Suche jest położona między Poroninem a Zębem, to jest około dwóch kilometrów od Zakopianki w kierunku Zębu. Stoki narciarskie i wyciąg położone są w Paśmie Gubałowskim. Stacja narciarska Suche charakteryzuje się tym, że mamy trasy narciarskie dla wszystkich narciarzy o każdym stopniu umiejętności. Tutaj można zacząć przygodę z nartami. Mamy aż dwie szkoły narciarskie od tego sezonu. Mamy pole tutaj do nauki dla dzieciaków i również dorosłych. Do dyspozycji mają taśmy i taki wyciąg stumetrowy, orczykowy, malutki. Stok główny to jest Sucha Grapa i tutaj już mamy certyfikat F I S do tej trasy, czyli możemy organizować zawody nawet rangi Mistrzostw Świata w slalomie. Tu u nas chętnie na stacji gościmy również sport i jakoś potrafiliśmy to powiązać i turystykę narciarską, i ten sport taki wyczynowy.